Witajcie kochani w kolejnym przeglądzie. Tym razem zaproszę Was na przegląd wielkanocnych dekoracji do TEDI. I tutaj na przykład zaczynamy od zajączków za 5 zł. Tutaj kolejne zające za 9,50. Jak jesteś nowy, a nie subskrybujesz kanału, to zostaw subskrypcję, łapeczkę i lecimy dalej z przeglądem. Zobaczcie, jakie fajne te zające. Mamy drewniane i dużo jest drewnianych ozdób. Tutaj na przykład takie jajo. Cena to 8 zł. Możecie kupić w dwóch kolorach, różowym i takim zielonym. Następnie zobaczcie, taka dekoracja, też drewniana. Za nią zapłacicie 14 zł. Te śliczne zajączki są chyba najbardziej kolorowe tutaj w tej całym przeglądzie, ale jeszcze tutaj są takie maleństwa. Zobaczcie, jakie fajne. 14 zł. Takie fajne czarne zajączki, również za 14. Tutaj będzie większość cen właśnie 14 i 23. Na końcu pokażę Wam największe figurki i dekoracje do ogrodu. Tutaj mamy 9,50 za te kolorowe zajączki. Następnie jajka 14 zł. Jak widzicie, tutaj już więcej kolorów do wyboru. Poniżej są kolejne zające, będzie też kula fajna. Te zajączki były w zeszłym roku na półkach, pamiętam, 14 zł. Tutaj macie świetną kulę z zającem w środku. 14 zł. Te są też bardzo ładne zające, 19 zł. No i filcowe zajączki na drewnianej podstawie. Zobaczcie, jakie słodkie. One kosztują też 14, jak dobrze pamiętam. A nie, tu mamy za 9,50. No to zobaczcie, jeszcze taniej, a jest naprawdę bardzo ładny. I mamy wianki. W środku jest świecznik, 21 zł. Bardzo fajnie wykonany, na takim drewnie dookoła, do którego są przyklejone właśnie jajka. I tutaj jeszcze jakieś widzę kwiatki i motylki. Baranki za 9,50. Tutaj obok są też króliki w tej samej cenie. Mamy malutkie ceramiczne zajączki za 9 zł. I tutaj są 14 zł. Zające z takim fajnym piórkiem. Kolejne zające 9,50. Tutaj są też urocze za 9,50, 14. Poniżej mamy takie malutkie za 9 zł.
Obok są naprawdę rewelacyjne. One w zeszłym roku były już w Tedim. Bardzo podobne są w Home & You, dużo droższe, a tutaj zapłacicie 23 zł. Jest dziewczyna i chłopak. Fajne naprawdę. Ceramiczne duże, 37 zł. Tutaj mamy również złote i srebrne za 23 zł. Tutaj taki zajączek też fajny, 14 zł. Szkoda, że nie ma więcej kolorków. Myślę, że byłoby ciekawie. Tutaj są te same, co u góry, a tu mamy takie fajne, coś w stylu origami. Bardzo mi się podobają. 25 zł. One w zeszłym roku też bardzo szybko znikły z półek. No i te są super, takie malutkie, podobne do tych, co są w Pepco. 9,50 i cena też jest fajna. W Tedim i w Pepco, i w Action te zające właśnie są w takiej formie malutkiej, takie kolorowe, zobaczcie, jakie fajne. No i tutaj chyba 4 nawet do wyboru warianty, patrzcie. I następne też takie fajne, kolorowe, tutaj z płotkiem nawet, gdzieś tam z konewką. Kolejne takie kanciaste, ale te u góry są ładniejsze. Tu mamy 23 zł, to obok też 23, te chyba też, nie, te będą droższe, nie, też 23. Tutaj mówię, większość cen to 23 zł, te obok również, one są takie matowe. Tutaj jeszcze nie pokazałam Wam za 14 zł tych małych pisklaków, zobaczcie, jakie fajne. No i tutaj to wszystko już było. Możecie kupić również takie malutkie, drewniane dekoracje po 5 zł. Tutaj są takie fajne marchewki kolorowe. Taki zajączek za 5 zł. No i są filcowe marchewki za 5 zł. Można zrobić własny stroik, bądź tutaj pomalować kurczaka, bądź kupić sobie takie malutkie jajeczka. One chyba tańsze są, albo w tej samej cenie będą w Pepco. Zawsze pokazują się na półeczkach. Tu mamy takie fajne jajka na patyku za 5 zł. Jajka są plastikowe. Tu mamy z futerkiem zająca 9,50, kolejne 14. I tu też 14. 9,50 te z prawej, ale tam w środku były za 14. Tutaj mamy 14. Tutaj też są bardzo ładne za 14 z takim domkiem dla ptaszków. Te są urocze. Również 14 zł.
Z perełkami. Ta sama cena i tutaj mamy bardzo fajne jajka z trawką, bardzo mi się podobają, one będą też w Pepco, 14 zł i tutaj jest taki fajny zestaw, zobaczcie, można gdzieś sobie na przykład na ogrodzie ustawić, to będzie fajnie wyglądało, bądź taką scenkę na parapecie. 19 zł postawić i to też myślę zrobi fajny taki wielkanocny klimat. Tu mamy takie fajne koszyki metalowe, 23 zł z uszami, bądź taki świecznik za 14 zł, ale te są super. Szkoda, że nie ma na przykład zielonych bądź pomarańczowych. Tu mamy jeszcze taką drewnianą paterkę, gdzie możemy zrobić własną dekorację wielkanocną za 23 zł. I oczywiście dużo jest torebek, torebeczek, to też Wam pokażę w następnym przeglądzie, jak już będzie więcej tych dekoracji. No i tutaj możecie kupić takie duże do ogrodu zające 70 zł, bądź tego zająca, który ma taką metalową misę za 70 zł. Tutaj również ten jest za 70 i te zające srebrny, czarny, stówka i te tutaj złote. Tyle jeżeli chodzi o TEDI. Bardzo gorąco polecam Wam wcześniejszy przegląd dzisiaj, który wpadł na kanał z Pepco. Tu jest szaleństwo wszystkiego, nowości na wieszakach, półeczkach, mega dużo nowości. Kochani, dziękuję za wszystkie komentarze, łapki, subskrypcje. Jesteście wspaniali. Życzę Wam miłego wieczoru. Ja już się z Wami żegnam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć, pa!